W klasztorze kapucynów w Marceta we Włoszech szóstego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat Alessandro Serenelli, który w roku tysiąc dziewięćset drugim zamordował dwunastoletnią Marię Goretti, męczenniczkę czystości, świętą. Dom Gorettich zajmowała także rodzina Serenellich, ojciec z synem. Chłopiec Alessandro miał osiemnaście lat, kiedy zapłonął ku Marii przewrotną żądzą. Zaczął ją też coraz mocniej napastować, grożąc jej nawet śmiercią. Dziewczyna umiała się zawsze skutecznie uwolnić od napastnika, ratując się ucieczką i omijając go. Nie mówiła jednak o tym nikomu w rodzinie, by nie pogłębić przepaści niechęci Serenellich do Gorettich. piątego lipca tysiąc dziewięćset drugiego roku rodzina Gorettich i Serenellich była zajęta zbieraniem bobu. Maria została w domu i obserwowała pracowników. Zauważył ją Alessandro. Pod pretekstem, że musi wyjść na chwilę, udał się do domu i siłą wciągnął dziewczynę do kuchni, która była przy drzwiach. Usiłował ją zmusić do grzechu. Kiedy zaś Maria stawiła mu gwałtowny opór, rozjuszony wyrostek chwycił nóż i zaczął nim atakować dziewczynę. Szczegóły te podał sam morderca przed sądem. Powracająca z pracy rodzina znalazła Marię już w stanie agonii. Natychmiast odwieziono ją do szpitala, gdzie zaopatrzona świętymi sakramentami zmarła szóstego lipca. Przed śmiercią darowała winę swojemu zabójcy. Lekarze stwierdzili, że miała na ciele czternaście ran. Jej zabójca skazany na długoletnie więzienie nawrócił się. Nie miał wątpliwości, że wiarę zawdzięczał wstawiennictwu Marii. Po wyjściu z więzienia przeprosił matkę Marii, wyznał swoją winę przed całą parafią, a po pewnym czasie zgłosił się do klasztoru i został tercjarzem franciszkańskim.
Przełożony klasztoru ojciec Urban znalazł w celi zmarłego zabójcy testament duchowy, napisany własnoręcznie przez niego, datowany na piątego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, a więc dziewięć lat wcześniej. Testament jest adresowany głównie do młodzieży. Oto jego treść. Jestem już stary, prawie osiemdziesiąt lat, u schyłku życia. Spoglądając w moją przeszłość, muszę stwierdzić, że w mojej młodości wkroczyłem na złą drogę, na drogę nieszczęśliwą. Z prasy i widowisk dowiadywałem się, a także złe przykłady potwierdzały to, że wielu młodych bez namysłu obierało tę właśnie drogę. To też i ja, nie zastanawiając się wiele, wszedłem na nią. Miałem obok siebie osoby wierzące, żyjące zgodnie z wiarą, ale nie doceniałem ich rad ani przykładu, zaślepiony lekturą, lekkością trybu życia, sprowadzającego mnie na złą drogę. Mając lat dwadzieścia, w przypływie namiętności dopuściłem się zbrodni. Obecnie wzdrygam się na samą myśl o tym. Maria Goretti, teraz już święta, była jakby dobrym aniołem dla mnie, posłanym przez opatrzność Bożą dla ocalenia mnie. Jeszcze teraz odzywają się w sercu moim jej słowa przebaczenia. Modliła się za mnie, orędowała za swego zabójcę. Skazano mnie na trzydzieści lat więzienia. Gdybym nie był tak młody, byliby mnie skazali na dożywocie. Przyjąłem zasłużony wyrok. Ze skruchą odbywałem swoją karę. Pokutowałem za swoją winę. Maria była mi naprawdę orędowniczką. Przy jej pomocy dobrze przeżyłem dwadzieścia sześć lat więzienia. A gdy mnie zwolniono, starałem się żyć porządnie, wdzięczny, że mnie społeczeństwo znowu przyjęło do swego grona. Kapucyni w Macerata przyjęli mnie do siebie nie jako sługę, ale jako brata. Wśród nich żyję już tyle lat i teraz spokojnie czekam na chwilę, gdy stanę przed sądem, przed obliczem Boga. Ci, którzy będą czytać ten list, niech z niego zaczerpną tę zbawczą naukę, że trzeba strzec się zła, zawsze szukać dobra i to już od dzieciństwa. Święta Mario Goretti, módl się za nami.